A, witam was w dziewiątym odcinku mojego let's playa gry Alien Isolation. Ostatnim razem miałem bliższe spotkanie z... W zasadzie to miałem spotkanie... Oh shit. No i co? A, bo z tej strony też mam to włączyć. Okej. No dobra. Okej. <laughs> Cóż za efekty.
Corporate representatives must report to their nearest
Shit. Androidy. Właśnie. Get the fuck out!
Ripley, are you okay? Ripley?
What? Co on robi?
We hope you'll join us for the journey.
Ja mam tu wejść, czy co? Nie. Shit. No i nie wiem, co ja mam tu zrobić. A, czekaj, już mi wskazuje kierunek.
San Cristobal Medical Facility recommends seeking medical assurance.
Tutaj jest coś do zrobienia tedy.
Relief when you're far from home.
O! To było wesołe. A. Okej, hakujemy, czyli Hakuna Matata. Tak, tak i tak. Okej. Dostałem prawa admina znowu.
You're clear, Ripley. Hurry.
Okej. Escape through medical reception.
Come with me, please.
Fuck. Goni mnie. Tędy?
Szyby wentylacyjne, mój największy wróg. No dobra, czyli po prostu nie powinienem biegać i tyle. No a teraz jak już wiem, co trzeba zrobić, to dajcie mi chwilę, przyspieszę.
Ripley, are you okay? Ripley?
You're becoming hysterical. What are you doing here? Now talk.
To było zaskakująco skuteczne. No dobra. Zabiłem tamtego androida i mogę wreszcie save'a zrobić tutaj w tym miejscu, więc jestem z tego tytułu nawet zadowolony. Bo dzięki temu będę mógł może zrobić jakieś sensowne postępy wreszcie. Nie tędy drogę. I muszę unikać szybów wentylacyjnych, bo w ten sposób mnie ostatnim razem zeżarł. Na przykład takich jak ten. Shit. Kurde, prowadzi mnie w którąś stronę i nie wiem w ogóle gdzie. O! Czyżby tu? Czemu tu? Muszę pamiętać, żeby być ostrożnym. O, fuck. Zszedł na dół. Wypuść mnie. Uff, może wreszcie cutscenka będzie. Oj, nie! Nope, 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 nope. Cześć, kolego.
Okej. Takie rzeczy. To się stało. Okej, escape. Hello. Se wezmę od ciebie latareczkę. W tą stronę? Trochę bez sensu mnie prowadzi. Aha.
Users operating this facility directly identify
On sam nie wie, gdzie mnie prowadzi. Okej. No cóż, no skoro tak, to wychodzę. Po prostu. Dzień dobry. <laughs> Fajny efekt swoją drogą z tym oświetleniem takim.
Good. My name is Julia Jones, and I'm a writer covering Sevastopol's decommissioning. I was hoping to interview you about your experiences on the station. You know, the limited medical resources, the mental effects on patients in deep space, that kind of thing. But look, Doctor, I've heard there was some kind of incident in the hospital.
Okej.
San Cristobal Medical Facility recommends seizing medical assurance when you're far from home.
Okej, no. To się wydarzyło. Dobra, teraz jak ja mam stąd uciec? No. Takie wybuchy. Okej. A, takie rzeczy. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o E. Mam nadzieję, że nie było tam nic na dole, co mi było potrzebne. No idź, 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 grubasie, idź. Takie zaskoczenie. No idź! Nie oglądaj się, głupia. No! Bez takich. No. Dzielna i odważna Ripley poradziła sobie wreszcie. A ja może nareszcie będę mógł zakończyć ten cholerny odcinek. Tylko muszę znaleźć jakiś save point. Brzmi jak odpowiednie miejsce na save point swoją drogą. Tu, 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 nie. Cóż za intensywna muzyka. Swoją drogą. Dobra. No dobra. Gdzie jestem? Dajcie mi jakiś save point. Co? Co myślicie? Nie? No trudno, no. Nie to nie. Jadę windą. I ten odcinek będzie nadwymiarowy. Ich weiß nicht. <laughs> No.
Fault detected. Shutting down.
<laughs> Bardzo delikatne określenie. Okej, czyli co? Do tunelu. Znajdź alternatywną windę. Tutaj? To nie brzmi dobrze.
To mi wygląda jak rejony obcego. W związku z czym nieszczególnie cieszy mnie, że łażę mu po jego, że tak powiem, ulubionych rejonach. Okej. O! SQL Injector. Był blisko.
There's a piece missing. I need to fix that.
No dobra, wreszcie mam save'a, także mogę przerwać ten odcinek. Dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.